Retro akwarystyka. Fajnie, że zapytałeś, czy mam więcej takich gadżetów. Ja uwielbiam retro akwarystykę, mam mnóstwo zarówno książek, jak i sprzętu i chciałam Wam pokazać trochę sprzętu. Przykład grzałeczki. Spójrzcie, to są właśnie retro grzałki. Tu mamy grzałkę piaskową i zobaczcie, one są połączone w jedno, więc mogliśmy je wkładać do dwóch zbiorników i tu było zasilanie. Kolejną grzałką to jest chyba kultowa grzałka, każdy akwarysta miał taką i dobieraliśmy ją do wielkości akwarium. Ona była bez termostatu. Wsadzaliśmy taką grzałeczkę do akwarium. Wcześniej obliczaliśmy to i grzałka grzała do danej temperatury, bądź można było podłączyć do niej termostat. Tu kolejna grzałka piaskowa. No tu jak, jak widzicie, to już jest bardzo mocno retro. Chyba bałabym się podłączyć. Tu kolejne grzałki, jedna piaskowa, druga ta, którą pokazywałam wcześniej. I to jest naprawdę taka bardzo stara akwarystyka i kiedyś to dość dobrze działało. Ale też mam taką jedną z pierwszych grzałek takich, spójrzcie, wydaje mi się po kolorach, że to jest sera. I tu można było sobie przestawiać. Nie chcę się teraz szarpać z tym, ale tak ona wyglądała. I tu jest taka dioda i było widać, jak ona pracuje. Też mam trochę sprzętu takiego retro, to znaczy na przykład pompka napowietrzająca. No dobra, Piotr. <laughs> Pompka napowietrzająca, która oprócz tego, że ładnie wygląda, ma też taką funkcję troszkę inną. Mamy tu takie dwa gniazda. Tu podłączało się radioodbiornik i w momencie, jak startowaliśmy z radioodbiornikiem, to pompka się wyłączała, więc takie dość praktyczne rozwiązanie, bo wiadomo, te pompki kiedyś były bardzo głośne. I też mam w swoich zbiorach coś takiego. To jest pompka Aquaela. O, tak. Złota rybka. Więc to jest jedna z pierwszych pompek, jakie ogólnie były dostępne w takiej produkcji bardziej seryjnej, właśnie z naszej polskiej firmy Aquael. Jeśli chcecie więcej takich filmów, jak najbardziej dysponuję ogromną ilością zarówno takich gadżetów, sprzętu akwarystycznego, jak i książek, bo książki też uwielbiam i mam zarówno polskie, niemieckie, jak i rosyjskie. Czeskich też się parę znajdzie. Jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie mój kanał. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!